I czas się zahaczyć. No proszę. Dobra. Co tu jeszcze jest ciekawego? A, jest. Security Terminal. Mam hasło, oczywiście się włamuję. Jeżeli mnie wykryją, to wtedy użyję tego. Dawaj to w ten sposób. Normalnie. I to w ten sposób. O, nie zdążyłem.
Access granted.
O, i wyłączone. I drzwi otwarte. Dziękuję. Do widzenia. Taka imprezka, ale nie zostaje do środy. Tutaj pusto. Okej, jeszcze zostały mi do lokery do obczajenia. Czyli czy ja sprawdzałem zawartość tej szuflady? Tak, ale tego nie sprawdzałem. Brak expa tym razem. O, amunicja do rewolweru. Przydatne jak zwykle. No to sprawdzę, co za drogę sobie wyrąbałem pięścią. To mnie dość ciekawi. O! Naboje do kuszy, cyberblasta. Czego to pieniądze? Nie no, cyberblasta mi się przyda. Bardziej niż powiedzmy to. I skoro wyrzuciłem to, to może trzeba amunicję do tego. Gdzie jest to miejsce pistoletu? Tu. Shit. W sprawie? Dobra, to do kuszy nie, dzięki. Lecimy dalej. O! To jest chyba to miejsce z laserami. Ciekawe, gdzie ja dotrę tym tunelem. A! Jestem za częścią laserów, widzę. Miło. I tutaj jeszcze gdzieś powinien być O, tam są goście jeszcze. Dobra, widzę, że tutaj ten laser tak koło mnie śmiga. Zapis na wszelki wypadek. Zobaczmy teraz. Jest tu. Jest. Ten miga tak samo jak ten tam w pokoju z wodą, z tego co widzę. O, teraz można przejść. Jest tak, tutaj jest ten laser, więc nie mogę sobie bardzo ruszyć na boki. Mogę to zrobić tak. I wejść tędy.
Nie wiem, gdzie pełznę, ale pełznę. Wow. Jakbym sięgnął wewnątrz tego kanału wentylacyjnego, to bym się lekko zdziwił. Okej. O, amunicja do rewolweru, jak miło. No, trzeba się włamać. Za plecami dwóch gości. Dobra, lecimy. W ogóle się nie muszę włamać tak naprawdę.
Access granted.
Ewola. Dobra, teraz jakby tych dwóch gości się pozbyć? Wow. Spróbuję jeszcze inaczej, mianowicie tego dalej. To jest z tego. A tego bliżej. Z tego. Hej! O to chodziło. No, idealnie. No, dobra, od razu lepiej. Co to jest ciekawego jeszcze? Pozytywna inspekcja. Aha. Dobra. Czy to jeszcze coś muszę robić? Chyba nie. Okej. Rozejrzyjmy się. Czekaj, nie powinienem był być w stanie zdeaktywować tych laserów stąd? O, szuflada pusta. O, też szuflada. I też pusta. Tutaj już przeglądałem. Tego nie przeglądałem. Dalej. O! No tak, muszę wpaść na coś twarzą, żeby to znaleźć. Zip. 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 Trzymaj. Fortyfikuj, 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 fortyfikuj. Przejmij. Zgarnij. Zgarnij szybko. Bierz to. No bez sensu. Czemu tutaj jest za to samo, co ostatnio?
Access granted.
Dobra. No. Wygląda, że systemy laserowe zostały wyłączone. Tak. Tu jest jeszcze jakiś komputer.
I szafki. Tu już nic nie ma. O, dobra. Rozczekuję. Amunicja Typhoon i amunicja do rewolweru. Ile tego pierwszego nie będę używał w ogóle. O, proszę bardzo. To drugie może być użyteczne. Co to za... Kolejne informacje na temat młyna. Dobra, włamujemy się. Dawaj. Dawaj to.
Access granted.
Ci już wiesz. A, czyli dał w którymś miejscu ciała i dlatego go teraz ścigają tak naprawdę. Dobra. O, co to jest? Też dedykowany terminal. Czyli najwyżej też to jest ten operowanie laserami. Chyba. A, nie zaszkodzi sprawdzić. Przepustka za 2, bierzemy. Cholerstwo. Zbrój się, dozbrój się, bierzemy dalej. I voila.
Access granted.
Aha, no dobra. Czy miałem rację? Terminal niby też mógłbym rozbroić. Exp żaden exp nie śmierdzi. Bierzemy to. Tym bardziej, że mogę to robić bezproblemowo. Spam jest zbyt ryzykowny jak na mój gust.
Access granted.
W sprawie? Co? Nieaktywny. No i po sprawie. Dobra. To wchodzimy. O, wiem co zrobię po drodze. Ha!
Pritchard, I'm retrieving Van Bruggen's evidence now. Is Sarif patched in?
Right here, Adam. I'm listening.
I just heard that your team is mobilizing in Detroit. Why wasn't I informed of this sooner?
Tactical assignments are not your concern.
Reed and her team have subdermal GPL implants. They'll be tracked. Kidnapping them was a mistake.
Montreal took care of that.
Forgive me if I don't put as much faith in our friend Eliza as you do. She's too erratic.
Your concerns are noted, but I would advise you to concentrate on your own assignments instead of interfering with mine. Namir out.
Boss, did you get that?
I heard. I just...
Megan and the others. They're alive.
We've got to stay focused. Zao has a residence at the top of the tower. It's off limits to everyone except her and her guards. Now get up there and find out what she knows.
Oh yeah. Gładkie wejście, ale ducha już nie dostałem. Bo mnie dostrzegli. Bycze. Okej. Zmiana scenerii dość gwałtowna. No dobra. Mam Praxis. I co ja teraz zrobię z tym Praxis? Myślę, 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 niech będzie to. Przyda się. Jak będę mógł później, powiedzmy, z kolesi załatwić, podchodząc do nich na niewidoku, to będzie o wiele wygodniejsze. Jeżeli będę musiał pokonać, powiedzmy, duży dystans. Wystarczy mi na przykład dwie bateryjki. A, crap. A. Dobra, wstrzymać. O, w mordę misia.
Access granted.
What? Okej. Jaja wielkanocne. Easter eggi mi pozostawiło bardzo miło z jego strony. Dobra, wszystko to trzeba załatwić. Ech, masz.
Access granted.
Załatwione, idziemy dalej. A. Kolejny pokój z serwerami. Razem z komputerem trzeba będzie pogadać. Zacznijmy od tego. O, bardzo miło. Tada! I teraz stoi po sprawie.
Access granted.
A, rany, znowu ten spam crap. Okej, sprawdźmy teraz, co tutaj jest po drugiej stronie drzwi. Biura.
Jest tutaj kto żywy w ogóle? Czy skradam się jak frajer? A, jest to żywe. Czy nie skradam się jak frajer? Jak dobrze. O, pakiet SIP, miło. Mały zapis. Jak mi coś obczai, jak będę to hakował, to może być trochę niemiło.
Access granted.
No. Aha, okej. Aha. Ta skrzynka, standard. Pusta szuflada. Nic ciekawego. O! Zobaczmy, co tu ciekawego jest. Jeden koleś. No to hakujemy. A, cholera. No bierz to, bierz to. No. Cholera.
Access granted.
Zawsze musimy się robić misklik i... Wow, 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 wow. A już myślałem, że to idzie. <sighs> Spoko. Okej, teraz wypadałoby się tutaj dohaczyć. Jest przepustka. Więc bierzemy to i bierzemy to.
Access granted.
A, nie wziąłem tego. Nie. Co my tu mamy? No, to się przyda. No, lub raczej się nie przyda i to wyłączymy. Tu jest jeden koleś, dobra. Teraz go sobie przetrącę, tylko wpierw. Gdzie jest ten drugi? Tutaj kursuje jeden i on skręca tam w lewo. Drugi chyba gdzieś był tam za ścianą. A nie, jest blisko niego. Dobra. Dlaczego masz tam skręci? Zapiszę grę. I jazda.
No cześć. Dobranoc. Chodź na bok. Chodź, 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 chodź. Co my tu mamy? Dawaj. A nie mam miejsca na granat EMP. To zrobię tutaj jakąś czystkę. Pistoletu się pozbyłem? Tak. Dobra, czas wywalić część amunicji do pistoletu maszynowego. I tak prawdopodobnie nie użyję. Jeszcze tego drugiego typa zdjąć. Spokojniutko. Trzymam rękę cały czas na F1, jakby się obrócił w niewłaściwym kierunku. Czytaj moim. Dzień dobry. Dobranoc. Ja nie mogę się jakoś zdecydować. To za pantop. Dobra, no to teraz mogę to wszystko spokojnie obrobić. Coś tu ciekawego? Nowy biochip. Nie. Dobra. A tu coś ciekawego? A, hasła. Kampanie marketingowe. I tak najzabawniejsze jest to, że goście tutaj spam dostają, to jest po prostu... <laughs> To daje takiej wiarygodności światu ogólnie. A, otwarte. I te kretyńskie wiadomości, że prawie przekroczyłeś ten limit swojej skrzynki. Powiedzcie mi, jak przekroczę do ciężkiej cholery. O! Może tu będzie coś ciekawego. Skoro trzeba się włamać, żeby tutaj się wbić. Przepustka. Ech.
Access granted.
Okej. Projekt Chiron. Tego jeszcze nie widziałem. Pan Haja. To nie było to coś, o czym gadał Hugh Darrow? Nie, czekaj, nie Hugh Darrow, jak on się nazywał? Może Hugh Darrow? Cholera, nie pamiętam. Ten, o który wynalazł augmentację. Z którym gadał Sarif.
Niczego ciekawego nie znajdę. Sala konferencyjna. Aha!
To China now is details about a bold maneuver by biotech corporation.
A, znowu to samo. Dobra, zamknij się. I lecimy dalej. To jest robot.